Jesteśmy w gmachu Muzeum Narodowego Ziemi Przemyskiej w Przemyślu i oglądamy tutaj taką mini sekcję dotyczącą łuków refleksyjnych, ale nie tylko i dzirytów osmańskich i perskich i zapewne tatarskich, no, która, która była bronią podstawową, mówię o łukach refleksyjnych dla jazdy tatarskiej przez kilka stuleci. No i teraz, Jacku, jako widzisz je tutaj, to
To są łuki oczywiście, one były napinane odwrotnie, czyli po prostu tak naprawdę odginało się w drugą stronę ten taki łuk. Bardzo on był wrażliwy na, na deszcz, na wodę, po prostu na wilgoć tak naprawdę nawet czasami.
wilgoć, tak?
To się pokazało już w pierwszej bitwie, na przykład na Lechowym Polu z Węgrami, kiedy to po prostu wybrano taki dzień, gdzie był burzowo, wilgotno nawet wręcz, po prostu i te łuki węgierskie trochę odmawiały posłuszeństwa. Chodziło o to, że mają budowę kompozytową, często się po prostu rozklejają. E, powiem tak, z takiego łuku doświadczony łucznik prędzej trafił drugiego jeźdźca niż z pistoletu. Dlatego, że pistolet był toporną bronią tak naprawdę, mniejszy zasięg w ogóle też miał w takiej walce oczywiście.
I częstotliwość strzału była kilkakrotnie większa od z łuku.
Taki częstotliwość strzału. Z łuku można było kilkanaście strzałów wypuścić. Z pistoletu trzeba było się <laughs> zatrzymać i naładować tak naprawdę. E, natomiast chciałem ciekawą rzecz pokazać, to są dziryty, to są takie te włócznie tutaj metalowe i to są, można powiedzieć, pociski przeciwhusarskie siedemnastowieczne.
O dużej sile penetrującej.
Tak. To jest taka włócznia, którą się po prostu rzucało z konia. Tak jak widać, jest kilkanaście różnych rodzajów. Są i długie, i krótkie. E, noszone jest zazwyczaj po dwa, po trzy, w, w takim specjalnym kołczanie jakby z tyłu. E, bardzo niebezpieczne były w takiej walce, powiedzmy, indywidualnie, kiedy na przykład się dwie ławy jeźdźców ścierały, nacierały na siebie, przejeżdżały na siebie galopem i w tym momencie pociskając taki dziryt można było spokojnie zbroję przebić. Nawet jak się ją nie, nie zabiło przeciwnika, czy nie zraniło, jak ten dziryt z tej zbroi utkwił, a to żelazna jest, tego się nie przetnie, no to był problem po prostu, że potem to wyciągnąć, trzeba było zjeżdżać, no jeździec był de facto wyeliminowany, tak.
No, krępowała ruchy i już ten, ten jeździec już nie mógł operować swobodnie.
No, z, z, nie mógł już operować dalej, nie mógł już walczyć tak naprawdę.
Tak, i ja bym jeszcze zwrócił uwagę na jedno. Te dziryty prawdopodobnie one były mm, przejęte, mm, używanie ich od Akinjich właśnie, czyli tej lekkiej jazdy osmańskiej, a oni się jakby z tym zapoznali w czasie tych wspólnych sojuszniczych operacji na terenie monarchii habsburskiej na Bałkanach w, pierwszy, w drugiej połowie piętnastego wieku.
Tak, że to oczywiście to tak, Turcy, Turcy za, za, Zagończycy to używali.
No i tam było takie pole doświadczalne, też te, ta wymiana, jakby przepływ broni, tych technologii, no i oczywiście też rozwiązań taktycznych i operacyjnych. Także tutaj mamy doskonały przykład, że mniej więcej właśnie tak było.
Można założyć też, że te na przykład z tymi szerokimi ostrzami, takimi liściastymi, to były być może nawet do rażenia koni. W tym sensie, że po prostu większe obrażenia, e, trudniejsze do wyjęcia.
Mhm.
Pewnie takie z, z bardziej ostrzem w kształcie właśnie trójkąta, no to to na przykład na kolczugi rozbijało, rozrywało oczka kolczug.
Tak, no nie mamy tutaj pozostałych jakby elementów uzbrojenia Tatarów, jak arkan,
Szczerze, szczerze, sztuka, która zagi- naprawdę zaginęła. Mamy dzisiaj łuczników konnych, ale na dziryty to mało kto walczy, mało, mało kto nawet ich używa.
szable. Mhm, mhm. No oczywiście jeszcze maczugi, tutaj chyba nie mamy w tym, czy jakieś kiścianie, czy broń obuchowa.
Maczugi tak. Kiście nie mieli.
No ale to wszystko jakoś w systemie działało i przez stulecia było bardzo skuteczne.
Tak jest.
No a same łuki są no, pięknym wytworem rzemiosła, rękodzieła yy, bliskowschodniego
Duże, duże ceny osiągały, tak samo jak strzały. Strzały były droższe niż kule.
szkoła. No.
No bo kule można było, można powiedzieć, już metodą maszynową odlewać sobie, a łuki, strzały trzeba było robić ręcznie.
Mhm. No i o różnych grotach, do różnych celów, prawda?
Tak, tak, też oczywiście różne były.
Czy, czy podpala, zapalające, czy też no, w różny sposób ukształtowane, żeby no, wywoływać no, takie, a nie określone skutki na, na celach.
No tyle chyba. Dziękujemy.
Dziękuję bardzo.